Witajcie serdecznie, kochani, w kolejnym odcinku u ZdrapkoMisi. Dzisiaj trzeci odcineczek z serii Krzyżówka X X L, cała paczka. Mamy zdrapeczki siedem, osiem, dziewięć. Tradycyjnie podnadrapałam po dziewięć liter w różnych tym razem miejscach. Czy mi się coś utworzyło? Chyba nie. Krzyżówka z numerem siódmym, tu jest tandem, trzy literki brakuje. Patrzymy co i jak. Lecimy z tym koksem i od góry mamy O, A i C. Ciekawe, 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 bo y, pierwsza i ostatnia wygrana na razie była y, w zdrapce z numerkiem drugim. To tak powiem Wam, nie jest ciekawie na razie. Patrz, słuchajcie, literka C się pochowała. No, to jest, ale ogólnie z literką C jakoś jest problem. Zobaczymy, czy ten tandem się utworzy. Powiem Wam, że może się utworzyć, jest szansa na tandem. To jeszcze jest w sroce. Dobra. Jak coś pomijam, to wybaczajcie. P i W. To w tandemie nie ma nic. No mówię wybaczajcie, ponieważ jak się nadrapuje, to też jednak się oczy czy męczą i nadrapuję zawsze przed odcinkiem. A słuchajcie, nie mogę nadrapywać i Was oglądać, <laughs> bo wtedy to już w ogóle jest, bo można drapać te litery, które u Was są i tyle wyjdzie. Dobra. Mamy L i H. No, dacie do tego bonusu. Bo powiem Wam, że tak to się tu nic nie utworzy. Na pewno. Z takimi literami A tu w farmacji było C. O i T. Będzie D. Tam. Zobaczymy. Powstało Waterloo. Waterloo to jest pierwszy wyraz. Powstał Rataj. Też pierwszy. O, X by... Ale X to... Szkoda mi teraz X-a. Przy jednej literce. Przy jednej literce, no to X-a nie bardzo. No to co? D? Nie. U. Ale U nie da wygranej. Nie. Nie dali czterdziestu. A dali pustaczkę. Nie, dali dwadzieścia złotych. A gdzie? Ha, ha, ha. Hu, hu, hu. Teraz to będzie. Teraz to będzie, słuchajcie. Gwinto. Finito. Bo ja nie widzę. E, tutaj patrzę. Tu I jest oratorium. Mhm. Ale K nie było. Może tu jest Waterloo. <laughs> Y był? Nie było. I tak to jest, jak się literę pogubiło.
Ale to było D. A, tu jest taksi. Jest taksi. Jest rataj. Jest Iga. To to jest trzecia krzyżówka wygrana. Taksi, rataj, Iga. Razy dwa będzie? Razy jeden. To szukamy, ale już mamy taksi, Iga, rataj. Yy, dobra. I car. Mhm, jest. Yy, cztery słowa na krzyżóweczce tej niebieskiej. Taksi, Iga, car i rataj. Czyli C C C jak najbardziej. Słuchajcie, ja jeszcze nie, nie wydobrzałam, więc wiecie. Wybaczcie. Ale jest wygrana. F i W. Nie widzi się. Ale dobrze. Jeżeli coś fajnego z tej paczki wpadnie, wezmę sobie drugą w parniku R N i powiem Wam, że tak zastanawiałam się, ale chyba wezmę jakąś taką, gdzie jest w miarę dużo nagród, a mm, mały już nakład. Mam jakieś tam dwa typy. I jeden typ to jest właśnie zdrapka za pięć złotych, a drugi typ to jest zdrapeczka za złotych, kochani, dziesięć. Więc zobaczymy, co ja tam sobie zmyślę. I i S. Czyżby dwie krzyżówki po kolei wygrane? Chyba nie. Powstaje nam mim.
Możecie pisać w komentarzu, o jakiej paczce myślę. Tu powstał cis. Jeżeli ktoś zgadnie, zdrapię zdrapeczkę na kanale. O. Jeżeli będzie więcej osób, to będzie losowanie, ale to nie będzie paczka, bo paczek u mnie już jest, za, jest dużo. Nie za dużo, ale dużo. Zdrapię zdrapkę na kanale. Powiedzmy dla... Jeżeli ktoś zgadnie, a jeżeli zgadnie to więcej osób, to niech będzie tyle, ile osób zgadnie. Tylko czekajcie, to są dwie paczki. To tu nie wiem, czy to wyda się. Nie. To słuchajcie, to sorry, to tak nie będzie. Pomyślę o jakimś innym konkursie, a tego nie ma, bo widzicie, ja jeszcze nie jestem zdrowa. I nie myślę. Przecież ja mówię o dwóch paczkach. Mówię o jednej. Widzicie, ja to jeszcze jestem, sorry, memory. Słuchajcie, bardzo mi ta choroba jakoś tak. Wy będziecie, jak to będziecie, o, powstał kibic. Jak wy będziecie to oglądać, to ja pewnie będę już w miarę ja żyła, ale jak to nagrywam, to nagrywam, wiecie, T i tu jest metys troszeczkę wcześniej, więc no ta literka T chyba nam da, dała nam mit, ale to jest drugi wyraz, ale nie było. No i T, tu w stylu tylko i tyle. Gdzie w stylu? Jeszcze w atomie. Dobrze. Tu można było razy trzy, tu można było. Tak jest, ale tu jest pusto. Y, Y, C. To dziewiątka. Tutaj trochę dziwnie naddrapałam, ale I, I, J. Tego chrustu to się za wiele nie utworzyło.
Więc mówię, ta paczka taka będzie jakaś, ale nie zdradzę Wam, bo nie wiem, którą się uda. Czy w ogóle się uda. U i W. To chrust już nie powstanie raczej. Dobra. Lecimy. E i C, to już chrustu nie będzie. To nam Ewa powstała. Y by nam ładnie zrobił. Tu powstał nam etap. Z S. No to chrustu już nie ma. To, ale to nam powstała tamiza. Gdzie jest drugi wyraz? Mhm. To K by pasowało. Nie wiem, to tu nie, nie rokuje mi ta krzyżówka. Powstała muza.
I jest G potrzebne. Nie powiem jak. Chociaż. Nie, Iga jest tutaj drugim wyrazem. J to już na pewno jest pusta głowa. Z J to tu nic nie, nie dźwigniemy. J U. No to co? siedem, osiem, dziewięć. Z wygraną w zdrapce siódmej. dwadzieścia złotych w grze trzeciej. Tam były cztery wyrazy. Dobrze, kochani, ja już się z Wami żegnam. Do kolejnego odcineczka. Pa!